Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was budowlę w sumie zamawianą. Można tak powiedzieć, że zamawianą, ponieważ spisuję sobie Wasze pomysły i jak najbardziej zamierzam większość z nich wykonać, o ile nie wszystkie. Bo jeżeli jakieś pominęłam, no to będę przepraszać i po prostu będą w późniejszym terminie, albo po prostu się przypominajcie. Dzisiaj gabinet weterynaryjny jest budowany z samej podstawki i tylko z czterech pór roku i psów i kotów. Tak, taka była prośba, więc czemu nie? Ja lubię wyzwania. Jak najbardziej tego typu ograniczenia są po prostu fajne. Fajne, bo to też jakby daje pewne drobne pole do popisu, a jednocześnie nie wymaga przeglądania każdego dodatku i szukania bardzo jakichś takich bardziej wydziwnionych rzeczy. No jak zwał, tak zwał. W każdym razie gabinet, który zrobiłam, jest dość nowoczesny i jest w Oazie Zdrój. A nie oszukujmy się, oaza jest takim troszeczkę klimatem bardziej nowoczesnym. O, moi sąsiedzi chyba przestawiają meble, bo czemu nie? Jest idealna pora, oczywiście idealna godzina do przestawiania mebli. Każda pora jest idealna do bicia kotletów w blokach i właśnie przestawiania, ma, przestawiania mebli. Mogliby powiedzieć, to bym poszła i po prostu pomogła. W każdym razie ten gabinet weterynaryjny wzorowałam na tym, gdzie zawoziliśmy Będziorka, tak, Będziorka naszego kochanego i cały czas jest pod kontrolą, więc no cóż, no nie, nie powiem, że kolorystyka oraz pewne jakby ułożenie jest właśnie związane z tym gabinetem, gdzie mój Będziorek i samca alfa Będziorek, to jest jeden jakby co i ten sam kot, jeździł i no cóż, no był leczony. Na razie będzie kontrolowany i powiem Wam, że ostatnio bardzo ładnie, poza tym, że zniósł wizytę, godnie jak na mężczyznę przystało, futrzastego mężczyznę, no to jeszcze poza tym wyniki ma całkiem znośne. Tak. No i no, oczywiście biedny ma cały wygolony brzuszek, ale powiem Wam, nie ma nic fantastyczniejszego niż jak wieczorami on daje ten brzuch do głaskania i taki fajny, cieplutki, bez futra, bez niczego. Oczywiście Benji średnio był zadowolony z wygalania, no ale przynajmniej pani doktor sprawdziła dokładnie, co mu się tam w brzuszku dzieje i ogólnie tam w tych jego jelitkach i innych elementach wewnętrznych i wszystko tam jest okej. Tak. W tym gabinecie weterynaryjnym są trzy stanowiska do leczenia, dwa stanowiska do produkcji leków, oczywiście miejsce, gdzie można spocząć i poczekać na swojego pupila, który będzie badany, bądź też taka poczekalnia, no i jedna sala operacyjna. No poza tym tam dwa kibelki, takie podstawowe rzeczy. Co nie zmienia faktu, że właśnie poza tym, że kolorystycznie bardzo wzorowałam na tej klinice, gdzie jeździłam z Będziorkiem, no i w sumie nadal jeździmy na kontrolę do ciotki, no bo czemu nie?
To chciałam, żeby miała właśnie klimat Oazy Zdrój. I powiem Wam chyba dla każdego, dla każdego miasteczka, miasta, w sumie światu, które dochodzą w grze, chyba zrobię dla każdego właśnie te takie publiczne parcele w różnym stylu. Tak jak oaza teraz jest nowoczesna, tak w Wierzbowej Zatoczce chyba zrobię bardziej taki klimat podmiejski. No, chyba tak. W każdym razie brakowało mi oczywiście z innych rozszerzeń, pewnych kolorów, pewnych podłóg i innych różnych ciekawych rzeczy. No ale słuchajcie, jak, jak wyzwanie, to wyzwanie, jak prośba, to oczywiście prośba. No i kim że ja jestem, żeby odmówić. Zresztą bardzo fajnie się bawiłam, tworząc, tworząc ten gabinecik weterynaryjny, tą placóweczkę. Oczywiście będzie do pobrania, jakby co I D galerii to jest I R S E osiemdziesiąt osiem. Zapraszam, tak, zapraszam również do obserwowania, no bo staram się tam większość rzeczy, które zrobię, wrzucać. I muszę nadrobić te wszystkie moje domki z generacji, które tam gdzieś tam porobiłam, też mogłabym powrzucać, no bo czemu nie. W każdym razie zrobiłam bardzo zielono i trochę wyszłam ze strefy komfortu, bo tych kafelków, które są w toalecie, bardzo rzadko używam. Bardzo rzadko, mimo tego, że one są takie limonkowe, ostre i w sumie no, pasują jak pięść do oka. W każdym razie spodobało mi się. Zresztą wiecie, no, są pewne jakby placówki, które nie potrzebują bycia tak bardzo standardowymi, trzymania jakiegoś, et-, jakiejś etykiety, jeżeli chodzi wizualnej, więc no, poleciałam trochę po bandzie. A tutaj oczywiście teraz widzicie właśnie kącik czytelniczy i w ogóle przepraszam Was za mój głos, bo wiem, że nadal nie brzmię naturalnie i nadal trochę jeszcze mnie trzyma, no bo jak chorować, to oczywiście z pełnymi, że tak powiem, z pełną pompą, bo czemu nie, bo dlaczego by. W każdym razie powiem Wam, że z powodu mojego głosu miałam ostatnio taką śmieszną sytuację z moją mamą. Tak, bo moja mama, jak sama twierdzi, starość rządzi się swoimi prawami, więc nie zawsze na przykład nosi okulary, czy no cóż, przyznaje, że potrzebuje jakoś tak pomocy. No to stwierdziłam, że zadzwonię do mojej mamusi, bo wiecie, jak to córusia mamusi musi, że tak powiem, jakieś zeznania składać, raporty dzienne i tak dalej i tak dalej i t d, i inne tam pierdololo. W każdym razie dzwonię do mojej mamusi, a ta na mnie z mm, buzią, że ona nie będzie kupowała żadnej fotowoltaiki, ani nie będzie szła do żadnego, na żadne przedstawienie pościeli, nic takiego. Słuchajcie, zamarłam. Ja jej dopiero mówię, mamo, ale to ja.
Ona, och, o, <clears throat> tarara, tu poleciało parę słów. No patrz, nie poznałam cię po głosie, ale mamusiu, to trzeba na ekran zerkać, kto do ciebie dzwoni. A po co mam zerkać na ekran? To nie mój problem, nie? Okej, moja mama tak po prostu stwierdziła, że to w sumie nie do końca jej problem i wiecie co? Szacun dla niej. Naprawdę, szacun dla niej, że ma tak w sumie wyrąbane, kto dzwoni i na kogo w pewnym momencie nawrzeszczy. Bo podejrzewam, że jakby do niej miał jakiś prezydent dzwonić, czy kto inny, to też pewnie by na niego wyskoczyła. No bo czemu nie? To jest w sumie ta, tego typu babka. Powiedziałabym, że ma bardzo duże cojones, ale to jest kanał friendly. Ta. I jak widzicie, właśnie teraz poleciałam, po bandzie tak porozdzielałam te stanowiska. Miałam ochotę zrobić za pomocą tych takich różnych fajnych elementów, gdzie używa się właśnie tych przegród, ale jednak to stwierdziłam, że za mało. Postawiłam ścianki, bo jednak tak trochę realistycznie do tego podeszłam, dlatego są, dlatego są umywalki, dlatego na każdym, przy każdym stanowisku jest komputer, powiedzmy jakieś tam drobne elementy, no bo jednak u weterynarza to jakieś tam sprzęty, właśnie komputery i inne tego typu rzeczy jak najbardziej są. Tak. No i przedzielenie musi być, no bo nie każdy pies lubi się z każdym kotem. Ta. Mówiąc o psach, słuchajcie, u mnie moje kociaki, oczywiście te najmniejsze, stwierdziły, że będziemy dalej chorować, więc no co, no to się idzie do weta. No bo co? Głupio by było, żeby inaczej po prostu postąpić. No trzeba być mimo wszystko odpowiedzialnym. Ja mogę swoje życie narażać, ale no na tym czasie mam zwierzaki i no nie zamierzam, żeby po prostu chorowały. I byłoby wszystko w porządku u tego weta. No poza tym, że oczywiście ciotka zrobiła po, po swojemu, czyli zanim koty zorientowały się, że ich delikatne strefy intymne są narażone na zbadanie termometrem i zostały, zostały zbadane tym termometrem, to już było po fakcie. A się chłopaki dopiero zorientowali. W każdym razie, no cóż, no wychodzę z gabinetu, widzę kolejka i wszystko ładnie, pięknie by było. To nie taka znajoma z psem, no to oczywiście zaga- trzeba zagadać jak znajoma i pytam się, czy o, piesek na szczepienie. I słuchajcie, w tej kolejce był policjant i zanim ta znajoma mi odpowiedziała, on stwierdził: nie, nie, kolega został w radiowozie. Tak, więc pozdrawiam wszystkich policjantów. Szczerze i w ogóle ach, och i tak, jak macie kolegę na szczepienie, to nie zostawiajcie ich w radiowozie, tylko zawsze uchylcie okno, bo można wybić szybę, jak się zostawi towarzysza. No ale w każdym razie zachęcam Was oczywiście do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo bardzo, bardzo bym chciała, no może do końca wakacji zrobić kolejne rozdanie. Fajnie by było, tym bardziej, że nowy, pełny dodatek. No i słuchajcie, puka do drzwi. Puk, puk i fajnie będzie. Tylko mam nadzieję, że nie będzie tak zbugowany, no jak wesela. Ta. No ale słuchajcie, nadzieja jest matką głupich, a każda matka kocha swoje dzieci.
Więc miłego dnia i będziemy się słyszeć w czwartek podczas renowacji, a może przygotuję tutorial Toolsa. To jeszcze się wszystko zobaczy. No nic, buziaki, pa pa.